Musimy myśleć cały, cały czas o pokoju, bo ta sytuacja permanentnego konfliktu jest nieznośna dla wszystkich. Izrael powstał po to, żeby zapewnić pokój narodowi żydowskiemu i to jest sytuacja nieznośna dla społeczności żydowskiej w Izraelu. To jest oczywiście sytuacja również nieznośna dla społeczności muzułmańsko-arabskiej, dlatego że no, przynajmniej od perspektywy rozwiązania dwupaństwowego oni ten pokój czekają. I no jest wreszcie, o tym też nie możemy zapominać, sytuacja bardzo groźna dla społeczności, dla mniejszości chrześcijańskiej w świecie arabskim. Tylko praca dla pokoju to jest zbudowanie warunków pokoju. Pokój wymaga warunków pokoju. Tymczasem wydaje mi się, że dzisiaj idziemy najgorszą z możliwych dróg. Umiędzynarodawianie kwestii pokoju w Ziemi Świętej to jest tak naprawdę przekonywanie strony palestyńsko-arabskiej, że wszystko jest w porządku, że są wiarygodnym partnerem. My mówimy o tym, że jeden czy drugi minister w Izraelu wypowiada się w ten czy w inny sposób na temat rozwiązania dwupaństwowego, ale nie widzimy tego, co się dzieje w Gazie. W Gazie mamy po prostu rząd Hamasu. Wbrew temu, co słyszeliśmy na ostatniej, w czasie naszej ostatniej rozmowy na tej sali, Gaza jest organizmem politycznym rządzonym przez władzę nieprzestrzegającą praw ludzkich, przez władzę despotyczną, przez władzę groźną dla mniejszości we własnym społeczeństwie. A tymczasem my mówimy, że, że co? Że wyobraźmy sobie, że w tej chwili, że jutro w tych warunkach, jakie są, powstaje państwo palestyńskie. Przecież to państwo będzie państwem upadłym od godziny zero. Ktoś powie, że to, co mówię, jest tak naprawdę sprzeczne, że prezentuję, że, że wygłaszam argumenty przeciwko postulatowi, który na początku zgłosiłem. Nie. Tak naprawdę, jeżeli chcemy pokoju, jeżeli chcemy zbudować warunki w pokoju, musimy uświadomić stronie arabsko-palestyńskiej wymagania, które muszą spełnić w stosunku do własnego społeczeństwa. Oni potrzebują po pierwsze reprezentacji politycznej, bo oni w tej chwili mają dwa państwa. One nie są suwerenne, ale mają dwa państwa. Po drugie, muszą być wiarygodni, jeżeli chodzi o pokój z otoczeniem, przede wszystkim o pokój z Izraelem. I po trzecie, muszą być wiarygodni, jeżeli chodzi o szacunek pokoju społecznego w państwie, którym mieliby rządzić w stosunku do każdej społeczności w tym państwie. Tymczasem powtórzę jeszcze raz, umiędzynarodawianie tej kwestii jest stwarzaniem fałszywej sugestii, że mamy do czynienia z dwoma wiarygodnymi partnerami, którzy mogą zbudować trwały pokój. To jest fałszywa sugestia, której nie powinniśmy wysyłać.
Pokój w Ziemi Świętej może powstać przede wszystkim w drodze porozumienia w Ziemi Świętej. Oczywiście opinia międzynarodowa ma w tej sprawie swoją rolę do odegrania, ale opinia międzynarodowa to nie jest presja polityczna i to nie jest polityczno-międzynarodowianie problemu. Więc wydaje mi się, że idąc w tym kierunku, my tak naprawdę oddalamy perspektywę pokoju, zamiast ją przybliżać. Dziękuję bardzo.